Tak wygląda mój dzień życia Minecraft. Zaczynamy od wstania. Ale się wyspałem. Burczy mi w brzuchu, muszę coś zjeść. Szybko na dół. Ale jestem głodny. Co my tu mamy? Jakieś ziemniaki. Jemy. Oj. Niam, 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 niam. A, zaspokoiłem mój głód. Idę, zbiorę dynię na zupę. I zbiorę siano. Ech. Dobra, mam troszkę siana. Będę miał na zupę. Resztę wyrzucę. Może. Tutaj wyrzucę te nasiona. Idę jeszcze po dynię i ugotuję jakąś zupę. Podziwiam ten mój dom. Ja. Może pozrywam jeszcze kwiatuszki do wazonu wsadzę. W końcu się nie jadłem. Jeszcze jestem głodny. O, tam są dynie. Zbiorę je. Prędko. Myślę, że dwie wystarczą na zrobienie zupy. Lecimy robić zupę, bo jestem głodny. A, jeszcze mięso mi brakuje. A nie, mięso mam w pierzarni. Tam nie wiem, czy po terminie, ale po terminie też może być. Nic mi chyba nie zaszkodzi. Ja. Zamknę sobie drzwi, żeby mi tu nikt nie wszedł. Ja. Nikogo nie ma na zewnątrz, nikogo nie ma. Idę do piwnicy po mięso. Jakieś mięso mam. Myślę, że nie stare. Dobra, zamknę drzwi. Na stary czas jakąś zupkę ugotować. Dobra. Oj, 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 nie trafiłem. Mięsko. Nasiona w sumie też mogę. Przyprawy. Dwie dynie. I damy te kwiatuszki. W sumie będzie jakiś lepszy ten. To damy. Dynia. I dobra. Kiedy ta zupa się gotuje? Czekajcie, zobaczę, czymś ta zupa się ugotowała. A, palę się! A, parzę się! A, kurde! A, palę się, spalę się! A! Tak wygląda mój dzień życia Minecraft. Jeśli tobie się odcinek podoba, zostaw łapkę w górę i teraz pa pa!